Hejo! Dzisiaj zrobię pierwszy collab na moim kanale, a collab zrobię z Angeliką, która niedawno przyjechała z Anglii. <laughs> Przywitajmy, przywitajmy.
Hej!
Jaki collab dzisiaj zrobimy?
Zgadnij książkę po okładce, opisz jej fabułę.
Angelika dzisiaj będzie zgadywać książce po samej okładce, a ten collab trochę ściągnęłam z kanału Total Book Nerd siedem, więc mam nadzieję, że odwiedzicie jej kanał i zobaczycie oryginalną wersję. To co?
Zaczynamy, tak?
Boisz się trochę?
Nie. <laughs>
Ona się nie boi, lubi czytać, ale inne książki jak ja, więc na pewno nie będzie ich kojarzyć, więc zapraszam. Co to jest za książka? O czym ona opowiada?
No wiesz, widzimy tutaj jakiś bardzo dziwny obiekt, który przypomina trąbę słonia?
Yy... A no faktycznie, patrzcie, popatrzcie, tu jest jakby oko, a tu jest trąba, nie?
Tak.
Widzicie to? Widzicie to?
Tytuł jest pięćdziesiąt twarzy Greya, więc ktoś definitywnie musi mieć jakąś mutację i posiadać pięćdziesiąt twarzy.
Kurde.
A to może nawiązywać do tego, co ma między nogami, moi drodzy. Czyli to jest może jakaś historia o desperatce, która ma faceta, który ma pięćdziesiąt twarzy i zadowala się trąbą słonia, którą ma między nogami?
Że, że ma takiego, dobra, em, to... <laughs> Nie, no dobra, każdy wie, o czym jest ta książka, ale uznałyśmy, że fajnie sobie będzie zrobić jaja, bo trąba słonia, nie no.
No tak, no bo ja bym w życiu nie powiedziała, że to jest krawat.
Mam lepsze erotyki, które wam niedługo polecę. Chciałyśmy się pośmiać, byłyśmy za dużo na słońcu i na plaży i wyszło jak wyszło, ale mam nadzieję, że się podobał ten przerywnik. Dobra, to będzie pierwsza książka, najpierw zobaczą ją widzowie. Poznajecie ją chyba? Dobra.
Ja jej nie poznaję, nie czytałam.
Po, o czym może świadczyć ta okładka? Z tyłu nie patrzymy.
Nazywa się Dziewczyna z drużyny. Mi od razu tytuł wskazywał na to, że dziewczyna przebrała się za chłopaka, ponieważ mamy tutaj, jak to się nazywa?
To jest ten kask, no, futbolowy.
Ten kask y, futbolowy, tak. I powiedzmy dziewczyna przyszła do liceum i chciała wejść w fajne towarzystwo, ale była tak, nie wiem, nieatrakcyjna czy niefajna, że inne dziewczyny jej nie akceptowały, więc zmieniła taki swój imidż, ścięła włosy, włożyła sobie kuleczki do majtek, udając, że ma penisa i <laughs> przebrała się za faceta i zaczęła obracać się w męskim towarzystwie, chcąc, aby ją zaakceptowali. Później niestety dochodzi do tego, że zakochuje się w jednym ze swoich kolegów i wychodzi na jaw, że ona jest y, dziewczyną, aczkolwiek w międzyczasie na przykład ten jej kolega też się w niej zakochuje i ma rozterki z tym, że może jest gejem, prawda? Bo podświadomie czuje, że to jest kobieta, ale No ale nie wie, że to jest kobieta, tak? Bo wygląda jak mężczyzna.
Czy to jest ściągnięte z jakiejś dramy? Czy to jest z tej dramy, którą kojarzę?
Myślałam akurat o tym, po prostu skojarzyło mi się to widząc ten e, kask, tak?
No. Powiem ci, że trochę nie trafiłaś. <laughs>
Jaki to jest w ogóle gatunek? Bo mi się wydaje, że to jest obyczajówka, a żadne fantasy.
Tak, to jest obyczajówka, to jest o dziewczynie, która od dziecka gra w futbol amerykański i dlatego jest tą dziewczyną z drużyny i pewnego dnia do szkoły przychodzi super ekstra przystojny chłopak, który chce prawdopodobnie, ale nie wiadomo, zająć jej pozycję w drużynie i ogólnie bardzo przyjemna młodzieżówka o takiej dorastającej dziewczynie. Przyjemna, lekka.
Ale z przystojniakiem trafiłam. <laughs> Chociaż z tym.
No, to tak, to i z drużyny, i z drużyny, nie?
Chociaż z tym trafiłam. Ale w sumie tam mogła się wydarzyć drama, na przykład, że jednak ten koleś stwierdzi, że on naprawdę jest gejem i jak się dowie, że, że to jest dziewczyna, to on nie będzie jej chciał, prawda? No bo stwierdzi, że jest homoseksualny, więc to mogła być też drama, tak?
No tak. To tak, to... Dobra, to y, z jedną tak nie do końca trafiłaś, ale może z innymi będzie łatwiej.
Ale prawie z przystojniakiem trafiłam, prawda?
Ale dobra, kolejną książką będzie coś innego. A więc o czym może być ta książka?
Naznaczeni. Nie wiem dlaczego, ale od razu mi się skojarzyło, że to jest fantasy, aczkolwiek okładka e, nie wskazuje na to, żeby to było fantasy, zwłaszcza że tutaj pisze u góry powieść dla fanów mentalisty, milczenia owiec i kryminalnych zagadek C S I, więc domyślam się, że to może być jakiś kryminał, prawda? Zwłaszcza że tutaj jest e, paczuszka z napisem Police Line, więc może to wskazywać, że to jest kryminał, może z gatunkiem chociaż trafiłam. A naznaczeni może morderca i ofiara się w sobie zakochali, bo zostali naznaczeni, nie wiem, jakimś przeznaczeniem na przykład, prawda? Często tak bywa, to się nazywa chyba syndrom sztokholmski, jak ofiara się zakochuje w swoim oprawcy. Ja też piszę, czy paranormalne zdolności to wystarczająca broń przeciw seryjnemu mordercy, tak?
Co myślisz?
Ale powiedziałam o tym mordercy jeszcze tego nie czytając, więc <laughs> trochę trafiłam.
A to jest ogólnie tak, że... Tak, tak, to jest kryminał, trafiłaś.
Czy to jest kryminał?
Jej! To jest ogólnie o tym, że są takie dzieciaki, które mają troszeczkę nadnaturalne zdolności, czyli na przykład kiedy ktoś kłamie albo...
Aha, w ten sposób, czyli ktoś jest naznaczony jakimś talentem jakby, tak?
Tak. Tak. Tak, oni mają takie talenty, albo ktoś potrafi, patrząc na ciebie po tym jak chodzisz, patrzy i wie, jaką jesteś osobą i wie, jakie lubisz czytać książki i tak dalej.
Ja zdecydowanie czytam, słuchajcie, chyba za dużo romansów.
No.
Wszędzie widzę romans albo jakąś miłosną historię, muszę przestać.
Znaczy w tej książce jest taki mały trójkąt miłosny.
Może kiedyś przeczytam, brzmi zachęcająco.
To jest bardzo fajne i właśnie dzisiaj wyszła druga część piętnastego września, kiedy to nagrywamy, więc czytajcie to. To co, przejdziemy dalej. Fajnie się ją ogląda, nie? No. Kolejna książka i to jest jedna z moich ulubionych ostatnio. No dobra, o czym może być ta książka?
No nie ma tu za wielu podpowiedzi.
Phobos. Phobos. Okej, widzimy kobietę, która jest w skafandrze y, kosmonauty, tak?
Tak, no.
Bo widać tutaj hełm. Więc myślę, że tutaj są elementy też jakiegoś science fiction może, skoro jest to związane z, jakby z kosmosem, tak? Ona ma chyba rude włosy czy blond. Śliczną główną bohaterkę, jak przypuszczam. Nie tak śliczną jak ty oczywiście. Śliczną główną bohaterkę, która ma bardzo inteligentne spojrzenie, więc powiedzmy jest to historia o kobiecie, która wyrusza sobie w kosmos i spotyka tam różne stwory i na jakiś, jakichś kosmitów. Nie będę się tutaj już doszukiwać romansu. <laughs> I przeżywa tam jakąś swoją przygodę życia, po czym może, nie wiem, decyduje się zamieszkać na tej obcej planecie i nie wracać na Ziemię.
No, powiem ci, że w tej książce powinnaś doszukiwać się romansu. Ogólnie to jest, powiem ci tak, że nie wpadłabyś po okładce. To jest coś takiego, że mamy czasy współczesne i nagle jakaś prywatna firma wykupuje NASA i postanawia wyruszyć.
Ale trafiłam z kosmosem, ponieważ ma na sobie skafander.
Tak. No to jest oczywiste. I wysyła dwunastu ludzi w kosmos po to, żeby zasiedlili Marsa. Wysyła sześć, sześć dziewczyn, sześciu chłopaków i oni mają podczas krótkich randek się poznać, a później spłodzić dzieci na Marsie.
Wow, a czytałaś Marsjanina?
Nie, ale też wydaje się ciekawy, zastanawiam się nad tym.
Tak, ja czytałam Marsjanina, tak a propos polecam książkę, jest prześwietna, o wiele lepsza niż film.
No.
Film ma się nijak do książki, ja polecam jak najbardziej. Ten człowiek, który tam był, jest genialny, wyhodował, tak jak było nawet, że wyhodował ziemniaki na swoim własnym, no, na swoich własnych odchodach, <laughs> nie mówiąc brzydko, tak, więc bardzo fajna książka, więc myślę, że tą książkę też sobie przeczytam, jeśli ma podobną właśnie tematykę, jak mówisz.
No. Kale. <laughs> I kolejna, też jedna z moich ulubionych. Proszę bardzo.
Ale jak bardzo jest ciężko dobrać okładkę, prawda, do fabuły książki, jakby to jest dla ilustratora naprawdę...
Tak, żeby ona, no.
Że tutaj mogą być jakieś czasy średniowiecza, ponieważ są tutaj obrazki, które mogą na to wskazywać. Może ciężko jest mi tutaj stwierdzić cokolwiek, bo tak naprawdę widzimy tylko twarz, tak, białą chustę i jakichś tutaj żołnierzy, czy... Myślę, że to nie jest fantasy tutaj w tym przypadku, tylko myślę, że to jest jakaś powieść o dawnych czasach jakiś, tak? Może niekoniecznie średniowieczu, ale może jakiś, jakichś bliższych nam. Z tysiąc osiemset któregoś roku, tysiąc siedemset.
To będzie trudne, może następną, następnym razem może wezmę łatwiejszą, ale Kapłanka w bieli to jest fantastyka, mocna fantastyka.
To będzie trudne.
<laughs> Trudi Canavan w ogóle jest świetną autorką i ta książka opowiada o dziewczynie, która została Kapłanką, ale taką najwyższą spośród kapłanek, czyli coś w stylu a la papież, tylko jest ich pięciu.
Aha.
No i ona rozmawia z bogami, ma super moce, potrafi latać i tak dalej. I tam się dzieje intryga, ponieważ dochodzi do nieporozumień z innym krajem, którzy też mają swoich bogów i nawzajem siebie wykluczają. Nie, nasi bodzy są prawdziwi, nie, nie, nasi i ogólnie wojna. Bardzo fajne, to było trudne. Weźmiemy coś może łatwiejszego. Kolejna książka będzie trochę łatwiejsza, bo ma bardzo zobowiązującą okładkę i tytuł, więc też sami się przekonacie. Proszę bardzo. To jest ta okładka. I co to jest za książka? O czym ona może być po okładce?
Wampiracy, no to na pewno jakaś o wampirach, prawda? Na przykład o wampirach tutaj mamy statek i od razu mi się to skojarzyło z Piratami z Karaibów. Tylko że zamiast nich po prostu są wampiry, którzy polują, nie wiem, na ludzi na morzu, powiedzmy, żeby ich po prostu skonsumować, tak? A nie okraść, tak jak było w przypadku filmu, nie? Tak jak piraci robią. Demony oceanu, no to na pewno chodzi o jakichś przeciwników na oceanie, prawda? Albo w oceanie. To zależy, czy chodzi o tych, którzy są pod wodą, czy jakby nad wodą. I wydaje się być to albo horror, a no albo a no fantasy bardziej, tak? Bo jak są wampiry, no to musi być fantasy. <laughs> Ale nie wydaje mi się, żeby był tutaj jakikolwiek romans. Wydaje mi się, że to jest bardziej taka przygodówka połączona z fantasy, tak?
Zgadła.
Zgadła?
<laughs> Znaczy się...
<laughs> Wow! Pierwszy raz!
Naprawdę, ale bardzo dużo zgadłaś, bo tak, wampiraci Jo, Justina...
Pierwszy raz! Że podróżują sobie na statku, prawda? Po prostu.
Tak, to jest ogólnie historia jest młodych bliźniaków, dziewczyny i chłopaka, którzy postanawiają uciec z wiochy, ruszają na morze pełne, ich statek się rozbija i się rozdzielają. Jedno dziecko trafia na statek wampiratów, a drugie na statek zwykłych piratów i jakieś tam są przygody, fantazy. I o tym jest ta książka, przygodówka fantastyczna, dla młodzieży książka, tak, tak, no, przygodówka fantastyczna.
Skierowana książka.
Jej, zgadła!
Piątka, zgadłam chociaż raz. <laughs>
Ostatnia książka już w tym kolabie. Co to jest za książka? Z piękną taką okładką.
Pierwsza księga snów. E, cóż, wskazuje na to, że tematyką główną jest, są sny, prawda?
Oczywiste, nie?
E, to jest bardzo oczywiste, tak? E, obrazki są bardzo takie e- ekspresyjne. Jak się nazywa ten rodzaj malarstwa, że tak powiem?
To jest horror vacui, czyli strach przed pustą przestrzenią.
Aha, dobrze. To nic, nic mi to nie podpowiada, bo ja, ja jestem bardziej ścisłowcem, tutaj mam artystkę.
<laughs>
E, ale my, myślę, że to jest, myślę, że to jest bardziej powieść dla młodzieży, bo na to wskazuje okładka po prostu, że jest to młodzieżówka.
No ale napaćkany. Mhm.
Nie mam pojęcia, czy głównym bohaterem jest kobieta, czy, czy mężczyzna, czy dziewczyna, czy chłopak, ale na pewno jest to o snach e, bohatera, który, które mają jakieś odzwierciedlenie w rzeczywistości, albo może on żyje tak tymi snami, że, że nie może jakby żyć w tej rzeczywistości, tylko żyje tym, o czym ciągle śni, tak?
A może opanował taką technikę ten główny bohater, co może kontrolować nawet swoje sny, prawda? Bo jest coś takiego, że można samemu kontrolować swoje sny. No, generalnie wydaje mi się, że to jest o jakiś nobie, który siedzi w domu i sobie tylko gra na komputerze albo, albo śni i śpi, tak? Bo tam ma lepszą rzeczywistość, bo tak to jest nękany w szkole.
I tak, Silver, pierwsza księga snów, to jest o dziewczynie, która wiecznie się przeprowadza. No i jest trochę taką nobką, nosi wielkie okulary i w ogóle ma piętnaście lat i nie miała przyjaciół, kiedyś była też poniżana, więc dużo zgadłaś. I ogólnie...
Więc żyje w takim wyimaginowanym świecie, tak?
Nie, to bardziej jest coś takiego, że poznaje tak jakby swoje przyszłe rodzeństwo, bo jej matka znalazła swojemu fagasa.
Jakby swoim wyśnionym.
Prze- tak.
Fagasa, no ale wypowiadaj się, bo tu dzieci oglądają.
I przez... Yy, faceta sobie znalazła, tak?
Znalazła sobie faceta, tak? A nie fagasa.
I przez przypadek poznaje jeszcze raz tego swojego przyszłego brata w snach, a później ona ma wrażenie, że on pamięta ten sen i się dzieje wiele w tych snach, które właśnie potrafią kontrolować. Jest dużo szatanizmu i pentagramów, ale jest bardzo fajnie i...
Czasami trzeba odejść od takich dojrzałych powieści do młodzieżowych książek. Czasami jest to dobre, czasami jest to nużące, ale czasami trzeba po prostu odpocząć od, od takich ciężkich lektur, prawda? Zwłaszcza tych, które mamy w szkole.
Tak, tak. Wyjęła mi to z ust. Wiecie co, ona faktycznie musi założyć kanał.
Było mi przemiło brać w tym udział z moją najlepszą przyjaciółką od lat.
Już mi się bardzo miło robiło ten collab, był to pierwszy na moim kanale, trochę nie wymyśliłam żadnego swojego, bo Angelice bardzo się ten spodobał, więc go zrobiłyśmy. I mam nadzieję, że chociaż trochę się podobało. Jeśli tak, to komentujcie, zostawiajcie łapki w górę i wchodźcie na Facebooka. No cóż, no to chyba byłoby na tyle i bajka! Z tobą chciałabym być przez całe lato! Dobra, chcesz, yy, możemy zrobić tak, że zacznę mówić, a ty wlecisz. Jak ci zapowiem.
Okej.
Dobra. Zawsze z tobą chciałabym być, kochaj mnie za to!
Okay.
<laughs> Stresujesz mnie trochę.
Jeszcze raz.
Pierwszy raz nagrywam przy kimś, więc to jest takie stresujące. Dobra. Zawsze z tobą chciałabym być, tylko we dwoje. A jak to się nazywało, ten collab? Odgadnij. <laughs> Zawsze z tobą chciałabym być. O, facet to świnia.
Świnia!
Y, zawsze coś tam.
Coś tam, coś tam.
Koniec. Koniec!